Hołblane twarze, jestem Heros, a przed nami kolejny odcinek z gry Dungeons dwa. O, rany, jak ja dawno w to nie grałem, już nie pamiętam, jak się w to grało. No chyba tak. Eee, czy nagi mogą być tutaj u mnie? Byłbym wdzięczny. Leczyć tych pachołów moich. Dobra. Chyba będzie. A, o, jest kopanie. Możliwość kopania to sobie przekopmy tu, tyle. A przy okazji postawmy sobie skarbiec. Tak na szybko. Żeby mi nie latali co dziesięć sekund. O, proszę. Piękny skarbiec. Taki na szybko stawiany, ale jednak, tak? No, o dobra, postawił się. Ładnie. Grzeczny skarbiec, bardzo ładny. Dostaniesz skarbiec za tę nagrodę. Dobra, na razie tyle nam starczy. Chociaż jeżeli się nie mylę, to jest właśnie ta, jak w tej, w trójce jest, taka czerwona właśnie, yy, czy czerwona. Zamiast tych złotych i zielonych to jest po prostu czerwone i to jest, nazwane, że to są diamenty. Prawda, nie wiem, od kiedy diamenty są czerwone, ale mniejsza z większą, prawda?
Another nobleman who was never
Nie no dobra, tam są chyba jakieś takie barwione czy coś.
It was Arthur Minitril.
Nie pamiętam w sumie. Nie znam się za bardzo na biżu.
Arthur was in memory of his father, who had recently passed away under mysterious circumstances. The ultimate evil swore that he would be uniting with his father very soon.
Dobra, wszyscy całą armią są proszeni o wyjście. Na razie tylko, że właśnie ładnie wierzycie, wyjdziecie, a nie, że ktoś jeszcze zostanie. Dobra, wszyscy wyszli. To mi się podoba. Chodźcie. No nich! To jest dwóch magozaurów. Ojej, oj, strasznie ich tu dużo. Powiem szczerze. I wkurza mnie to, że już, już, już umierają. Już trzech. Mam nadzieję, że nic więcej tutaj nie zdechnie, bo mam tylko trzy wskrzeszonatory. No i troll zdech i wpis zjadł wszystko. A nie.
Arthur Minithrill was defeated. Once again, the ultimate evil had triumphed. Wait, didn't he just twitch a bit?
O...
No, sorry, that be silly.
Tak, śmiesznie było, jakby powstał, jako nie umarły, no na pewno.
Be silly if he suddenly arose again as an undead, wouldn't it? <laughs>
Tak, ten nie wstał. Niestety.
It's payday.
Ale tu nie ma miejsca na kolejne wskrzeszonatory, chociaż... Wait a minute. Jak nie ma miejsca, to się zrobi, tak?
Czy to jest właśnie mój czas, żeby tutaj sobie na szybko je zbudować? O! Ha! Zdążyłem. To jest skill po prostu. Nic więcej tam nie ma, że nie żyje. Dobra. To ja w takim razie rozumiem.
The creatures of the ultimate evil suddenly developed a craving for chocolate.
Zachciało się czekolady? Nie ma czekolady, kurwa, jesteśmy tymi złymi. Najwyżej gorzką mogę wam dać. Znaczy nie, z drugiej strony gorzka czekolada nie jest zła. Czasem nawet jest smaczna. A będzie miejsce na dwa jeszcze wskrzeszonatory, czy nie? Gdzie? Tu. I trzeci, trzeci tu. O, perfekt. Tu sobie powstawiamy łóżka. Raz, dwa. Tyle nam starczy, bo jesteśmy już za biedni. Co wy będziecie tutaj się tak toić? Chodźcie tu, wy. Gobaboty też. A, nie tu, tu. Ja ich chciałem. O, tu. Perfekto. Już tu jeszcze... Jeszcze jeden ork. No tak, dobra. Ej, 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 gdzie... Gdzie wy, kuźwa, mieliście wyjść?
Everything must come to an end. Even nobles arriving.
Eee,
The last of them was on the way.
serio?
Oberon Mattel was traveling in search of his sister's murderer and selling amusing toys on the side.
Z drugiej mańki w ogóle? Chodź tu.
Both would prove of no help to him, because the ultimate evil had already signed his death warrant.
Zejdziemy ich od tej strony. A ty? A ty już wracaj. Nie jesteś mi do niczego potrzebny. Dobra, najważniejsi są. Lecimy. Już coś zdechło. Naga. Jedna, druga. Pewnie. Ja nie wierzę w to. Co tu się dzieje? Trzecie chyba coś zdechło. Dobrze, że mamy teraz sześć tych. Bo inaczej byłoby trochę kiepsko, powiem szczerze.
As Oberon Mattel went to the ground, a tiny toy doll representing an unrealistic Ideal of beauty slipped from his hands.
Aha. Lalka.
It would be interesting to pursue this further, but the ultimate evil had no fascination for toys, just chaos and destruction.
O, co to? Co to? Co to? Co to? Co to? Co to? Czy ty żeś to zdobył? Nieproszony gość na weselu, okej. Dobra, to mi powiedzcie, czemu to się jeszcze nie skończyło, tak? Nie mam już żadnych misji aktualnie. Dlatego trochę się martwię. Halo, gro.
At last, the endless stream of wedding guests dried up.
Aha.
The celebrations in the castle were about to begin.
Oho. Sześciu minut zanim goście weselu nie popiją sobie na tyle, że odważą się przypuścić masywny atak na podziemia.
The wedding but it would take about six minutes before the wedding guests had built up enough Dutch courage to start a major attack on the dungeon.
Oj, oj, oj. A czy mogę ich zaatakować ja? Boję się, że nie. Więc trzeba ich jak najszybciej uzdrowić. Albo zwiększyć ilość maksymalną, jaką będę ich miał. No, z drugiej strony może tak właśnie nie warto przyjąć ten atak, jako że mają armaty. Raz, dwie i wieżę strzelczą. Jak to jest tyle, że no w sumie nie aż tak dużo jeszcze, tak? Widziałem większej ilości przeciwników. Tak, majster klepka. Czy tutaj mogę coś stworzyć? Ulepszenie pomieszczeń. To mnie nie interesuje. Chociaż ulepszenie obiektów. Może to? No weźmy sobie. Czemu nie? I tak nie mam na co wydać już tych skrzynek. Co mi odkryło? Ulepszona broń trzy. O! A może ja nie chcę pancerzy, tylko ja chcę... Hmm, tutaj mamy te ogary, to nas nie interesuje. A tu? O rany, cięcie. Halo? Halo? Mama przycina cię.
I wracamy po cięciu. Zawsze tak musi być, że coś muszą nawalić. Hmm, nie. Co tu mamy? Trole.
Payday.
Armagedon. Może nie. O, może to w sumie. Hmm. W sumie zdradzieckie gobliny brzmi dobrze. No, atak z ukrycia. Aha, nie mam ataku z ukrycia jeszcze nawet. Okej, niecałe cztery minuty. Wy jeszcze nie macie tego ulepszenia. A właśnie, tu muszę sobie jeszcze dorzucić. O, i jest. <clears throat> W pełni stworzony skarbiec, tak jak powinien być. Ja szczerze uwielbiam tworzenie takich ogromnych wręcz skarbców. Nie wiem, czy to mnie tak troszeczkę uspokaja. Zawsze będę miał miejsce na hajs. A, może ktoś w końcu zacząć tutaj robić? Tak nie mówię, żeby się nie przydało, nie? Ale by się przydało. Tutaj ulepszyć atak goblinów, żeby gobaboty coś więcej robiły. Tu by się przydało więcej jednostek dla mnie. Te pięć punktów może mi dać coś, zwłaszcza jak wezmę sobie na przykład yy, nagę jeszcze jedną i sobie ją ulepszę. Myślę, że to mogłoby wypalić. No już się prawie zrobiło. Tylko pytanie, ja chcę ulepszyć na drugą gorgo, tą gorgoniczną, czy może ja chcę jednak na królową kolejną, żeby więcej leczyła. Aha, to jest tutaj, ja myślałem, że to jest gdzieś już tu. Kurde. Całe życie w kłamstwie.
Dobra, ulepszenie dla goblinów jest. Teraz poproszę mi ulepszyć... Przybiegli nagowie. O, regeneracja energii. To poproszę. <clears throat> To mi się bardzo przyda. O, już będzie. Dobra. Naga, goblin, York. I debil, teraz nie mam jak ich ulepszyć. Wiesz co, ork? Wiesz co ci powiem? Przykro mi, ale idziesz w czortu mater. Teraz tak, goblin jest proszony o podejście tu. Będziemy go ekspić na Goba Bota. Meduza. Jesteś proszona tu. Będziemy cię ekspić, dobra, ty już się ekspisz na królową, więc jest ok. Pamiętajcie, dodatkowy Gobabot <laughs> i dodatkowa meduza może nam, mogą nam uratować życie. Lepiej było, jakby jeszcze ktoś tutaj robił jednak w tej kuźni. Możemy sobie zrobić jeszcze jedno ulepszenie? Ciekawe, do ilu w ogóle można to maksymalnie zrobić. Może do dziesięciu. Albo że miał maksymalnie pięćdziesiąt jednostek populacji. Jedno z dwojga. Mam nadzieję, że jednak to ta pierwsza opcja tutaj, że do dziesięciu max. tysiąc pięćset i trzysta. Czy mnie będzie na to stać? Tak średnio. Znaczy stać by mnie było. E, aha, ty już to zrobiłeś, to ulepszenie. Dobra, to weź zrób dla orków głośny okrzyk bojowy. Bardzo nam się to przyda. Nawet bardzo, bardzo. Taniec. Eee, pancerz wszystkich orków. O, to sobie mogłem wziąć. Wszystkie trolle zadają więcej obrażenia. To też brzmi dobrze. Może jak zdążę, to kupię.
The scouting party was complete. Without further ado, they decided to attack the nearby dungeon in celebration of the occasion.
To tak, od której strony oni przyjdą jako pierwsi?
Unfortunately, it was the Ultimate Evil's dungeon.
Czy oni w ogóle idą?
It chuckled inwardly and got ready for the attackers preparing to roll in.
Aha. No to które? O Jezusie, Christmasie! Co to za armia? No wiecie co, jednak mo- można się trochę bać. Znaczy to nie jest jeszcze moment, żeby panikować, no ale jednak.
Głośno krzyk bojowy. Dobra, teraz zdążycie mi jeszcze ulepszyć na silne trole? Które oni w ogóle chcą iść? Błagam, zdąż, mój drogi, zdąż. Oni tędy idą. O, jeden mag się odłączył. Pewnie zaraz się ich na nowo przyłączy, jeden znowu będzie miał tarczę. Chyba że oni jak ostatecznie daleko odejdą, to już nie będą mieli w ogóle tarczy. Hmm. To też byłoby całkiem niezłe. E, aha, a ja się obawiam, że te ich ataki to będą działały w ten sposób, że ile razy e, tutaj ten dobiję to do końca, tyle razy będę musiał ich odpierać. To mi się tak średnio widzi, powiem szczerze. O dobra, cztery, pięć osób już nie ma tarczy. No i przywróciła im się. Noż, ciul do dupy by to. To jest to wyjście, czy to jest tutaj? Tu będą wszyscy. A ci już są ulepszeni, to bardzo dobrze. A ci gdzie idą? Znaczy, ogólnie to nie narzekam, że oni tu idą, ale jednak. Bierzemy wszystkich. Gobliny, Nagi, orkowie i trole. Enemies has entered your dungeon zaraz będzie. Wiesz co, nie, ty może zdążysz jeszcze zrobić to ulepszenie do trolli, prawda? Zdążysz. Pracuj! Dasz radę, stary, dasz radę, wejdziesz w eskę. Z tym brzuchem może ciężko, ale... Tak! Dziękować.
There are enemies in your dungeon.
No tak, przeciwnicy wleźli. Ja ich tutaj na razie zaatakuję, tutaj gdzieś. Jak yy, ta skrzynka ich rozwali, choć trochę. A przynajmniej lekko osłabi. Prawda? Boję się tego, co tu zajdzie. Aha! No świetnie po prostu. Teraz tak szybko. Rzucamy całą armię.
Nagi do tyłu. Tu już dwóch mi nie żyje. Bo za trzech, trzech nie będzie żyło. No. Tak coś to wszystko przez tych magów.
The Alliance's major offensive had failed.
Aha.
The repulsive evil's creatures cheered. The ultimate evil thought such behavior way too He gave a few of the celebrating little snots a tip round the ear and began the preparations for an attack on the wedding.
Mhm. Czy teraz będziemy my atakować wesele? Okej. Okay. Gdzie tu mamy jakiś szpital, żeby mógł dorzucić sobie łóżek? Tu. Dodatkowe łóżka się przydadzą.
The departing wedding guests left King Joffrey back in the safety of his castle.
E,
Yet there were relatively few guards on duty.
Zabij.
This was an ideal opportunity for the insidious evil to reunite father and son in the grave.
Aha. Na wszelki wypadek. Co będziemy ryzykować? Więcej łóżek się przyda. Wszyscy się rozeszli do swoich zadań? Jak miło. Jeżeli chcemy zniszczyć to tu, to trzeba się bardzo postarać. Może trochę armię ulepszyć? Nie no, nie przesadzajmy. Już lepiej nie będzie. Znaczy jak im podam te książki jakieś. O. Masz ty. Aha. Dałem komuś innemu. Miałem mieć ten. Wszyscy są wyleczeni w sumie, prawie. A ty co? Plączesz się bez celu. No to kobito, rób coś. Dobra, niech będzie. Trzy, cztery. O, Jesusie, Christmasie, to będzie ciężki dzień. Od której strony my chcemy wejść? Od tej? Czy od tej? Myślę, że od tej. O. Będzie dobrze. Ej, a wy gdzie wychodzicie? Co za tałotajstwo jedne? Ja wam cholera jasna dam. Wyłazić. Orkowie też. Ten wyszedł, dobra. Ty naga, wyłaź. I wszystkie gobaboty oczywiście zostały. Bo czemu nie?
Wychodzicie... Oczywiście, że jeden nie wyszedł. Jaka ta gra ma bugi. Że nie chcą jednostki wychodzić. Dobra. Wizjer pierwszy nie będzie, my bardziej przygotowani też nie będziemy. Nie wiem, czy to dobry pomysł iść od tej strony. Wiecie co? Chodźmy może od tej jednak. Tu dołem może być troszkę... Aha, to może musiał wszystko przejść naokoło. Dobra, to nie chce mi się. Zastanawiam się, że w sumie można byłoby od tej strony i najpierw zniszczyć tą wieżę i będzie mieć ją z dynki. <clears throat> A może najpierw tych strażników zabijmy. Zobaczymy, czy ta wieża do nas będzie dostrzeliwać. Dobra. Jedna strona rozwalona. Ojej, oj, co oni mnie tak tukli? To ta wieża. Wiedziałem, że tak będzie. Dobra. Chodźmy lepiej tu. Już myślałem, że wpadnę jakiś debilny pomysł, żeby iść tędy. Teraz tą grę wszystko jest możliwe. Tak. Tu są moja armia. Tu są moja armia. To nie było po polsku, ale nieważne. Co to? Mhm. No dlatego trzeba będzie jeszcze uzdrowić na wszelki wypadek. Nie ma co ryzykować. Którędy oni idą? A tu jest przejście, dobra. Ale te trole się wleką. Mogę jednak tego jednego trolla sobie ulepszyć jednak. A z drugiej strony, czy byłoby to aż tak bardzo potrzebne? Pytanie, gdzie ja wam kazałem dojść, bo już nie pamiętam. A, tu. Okej, może być. A trole się wleko. Jak smród po gaciach. To co? Raz kozie śmierć. Co to? O nie, o nie, o nie, o nie, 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 nie. Niezbyt mi się to podoba. Teraz szturmem na wieżę! Zniszczyć ją, zanim ona zniszczy nas. Dobra. Wycofać się.
Teraz sobie można zaatakować tamtą parkę. Mam nadzieję, że to wystarczy. Uff. Powiem wam, jest ciężko. Czy nie jest, to jest król? To jest paładyn, to nie. To mnie on nie interere. To jest jakiś król chyba. Może powinniśmy najpierw rozwalić tych. Byłoby mądrzej chyba. Nie no, mnie tak tukli ciągle bez sensu. No dobra, zdedził.
The horde of the unstoppable evil ensured King Joffrey and his wedding party came to a sticking end.
Mamy to.
This event would later be recorded in the history books under the name Bloody Wedding.
Hmm.
Not very fitting, really, but at least it prevents any licensing issues.
Krwawego wesela. Jakiej licencji? Chodzi o wesele tego?
Paying no attention to this in the slightest, the unspeakable evil now turned its attentions to the main goal, King's Ending.
Wyspiańskiego chyba? Nie. Dobra, a ja na ten moment wam bardzo serdecznie dziękuję. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Możecie standardowe swoje łapki, komentarze, udostępnienia, subskrypcje i co tam jeszcze chcecie. Wiecie, jak to działa, a na nas czeka już ostatnia mapa. Prawdopodobnie za tydzień? Na koniec przyszłego tygodnia może będziemy już kończyć całą serię Dungeons dwa. To trochę mnie smuci, ale z drugiej strony trójka jest fajniejsza jednak. <laughs> Dobra. Niech moc hordy zawsze będzie z wami i prawdziwe zło niech wam zawsze sprzyja. A ja żegnam cieplutko.